Witam, tu Aristejo. W tym odcinku zakończymy naszą egipską przygodę. Egipcjanie dzielą swój kraj na dwie części. Czarną, tworzoną przez żyzne brzegi Nilu, i czerwoną, czyli jałową, pustynię chroniącą kraj z dwóch stron. Go. Tak, i jakież tu niespodzianki. Murek. I nad murkiem jest problem. A reszta to po prostu pospinane. Teraz tak, to trzeba uratować i zajmiemy się tym od razu. Aha. Dobra, i niech to tutaj czeka. Teraz tak. Tu mam... O, zaraz, zaraz, momencik, momencik. O, to rozbijemy. Okej. No fajnie. Dobra, teraz tak, tu mam czwóreczkę. Okej. O, to można rozbić. Świetnie. Teraz to byłoby dobrze, żeby albo w lewo, albo w prawo się przemieściło. No ale cóż, pożyjemy, zobaczymy. Tak, zrobimy. O. Tak, dobrze. No, zobaczcie, jak pięknie. Nie dość, że zejdę, to jeszcze czwórkę tutaj uzyskam. Okej, dobra, teraz tak. Tu się musimy wbić za wszelką cenę. Myślmy, jak to zrobić. Najlepsze byłyby oczywiście te wybuchy słoneczka, nieprawdaż? Ale czy mi się to uda? Dość szybko. I teraz jest taki problem, że mógłbym czwórkę uzyskać, ale to byłby najgorszy z moich pomysłów, więc go nie będziemy realizować. Okej. Tak. No, no. Ja nawet zrobię coś takiego, że odsunę się od tego. O, żeby mieć większą pewność. Dobra, walimy z tego. Tak. O. Tu się kolejna czwóreczka dała zrobić. O, tak. Tu mi brakuje. Tu jest, dobra. Teraz tu, żeby się wbić. Ale widzę, że jednego mi uwolniło, więc nie jest źle. O. Tak, tu. Tak.
Tu tak nie pasuje. Myśleć, myśleć trzeba. Tak. No, może. O! Stworzyło się coś, dobra. Kolejne. A, tak. O. Tylko ja myślę, że jeżeli się pojawi to zniknie i to zniknie, więc tylko skupmy się na tym jednym, żeby powstała tutaj czwóreczka, która mi da słoneczko. O, kolejna. No i zobaczmy, co z tego wyjdzie. Pięknie, pięknie. No. To jesteśmy krok do przodu. Serca z lewej strony symbolizują dodatkowe życia, jakie masz w zanadrzu. To już czytaliśmy. Tak. Egipscy rzemieślnicy słyną z kunsztu. Cieszą się szacunkiem społecznym i niezłymi zarobkami. Wiele bowiem zależy od ich umiejętności i doświadczenia. Go! A tu jakie niespodzianki? Jak dotąd nic z tych rzeczy nie wykorzystałem. I świetnie. Tak, problemem jest to, że tu jest spięte, tu jest spięte. Tu też. Aha, a to będzie spadało tak. Dobrze, to ja myślę tak. Po pierwsze, tu jest dosyć mądre coś. Mianowicie zrobię tak. O, to spadnie, się rozbije i jest ok. Dobra, teraz bym musiał zrobić coś takiego tutaj. No to po prostu musi zejść niżej, bo to tak nie może być. Dobra. Teraz tak, te monety, żeby się tu znalazły. Coś takiego. Coś tak. O. No ta moneta niech zostanie, bo ona powinna tu spaść. O, w ten sposób. I teraz tą monetę trzeba sprowadzić w ten rejon, ale warunki... A warunki są sprzyjające, fajnie. Dobra, mamy już coś. Teraz tak, tutaj to samo trzeba zrobić, tylko że warunki już nie są tak dobrze sprzyjające, jak było poprzednio. Musimy po prostu improwizować. To bym chciał, żeby tu... O, właśnie tak, tak. Tak, no. No i to miało ręce i nogi. Tak, tu jesteśmy już prawie, prawie w domku. To musi zejść w lewo, najlepiej by było. Czy są po temu warunki?
Tu, żeby to spadło, ale to niestety nie spadnie samo z siebie. Ta monetka to nic mi tu nie daje. To też mi nic. Nie no, najlepiej byłoby zebrać tych, no, czwórek i piątek na słoneczko i to by mogło popchnąć całą sprawę do przodu. Tak. Tak. No, na razie nie jest za wesoło. O. Tak. Po prostu działajmy. O. Tak. Fajnie. Doładowało trochę. Teraz coś takiego, żeby doładować jeszcze. O, zejdę niżej. Tak. Coś takiego. To, żeby tu dało się zbić. O. O. Jedno pole jeszcze. O, coś takiego zróbmy. No nic, tu mi to nic nie dało. O, tak. O, to ma sens, dobra. No i proszę, uwolniłem. Dobra, teraz tu jest problem, bo jest spięte przez tego. Aha, tak. Najlepiej by było, jakbym eksplozję tu wywołał, nieprawdaż? Ale są warunki, są, nie? Fajnie, dobra, zobaczmy, co z tego wyjdzie. Akurat w niego nie trafiło. Niedobrze. O, będzie to, to, tak, może następne uda mi się naładować. Ale to może mieć ręce i nogi. O, właśnie. O czymś takim myślałem. Dobra, no to już jest nadzieja. Tak. Ładuj się, ładuj, dobra. A, tak. Oj, tam była czwórka. Niestety, no. O, tu jest. Oj.
No jeszcze troszeczkę, co? A to tu. Tak. Co ja mogę tu zrobić? Aha, tak, to możemy. To. A, tak. To tylko. O, jest, fajnie. Tak, dobrze. No i miejmy nadzieję. Ale jedno zostanie jeszcze. No to teraz bym musiał zebrać kolejną. Albo tu by musiało spaść. Ale nie spadnie. Tak, tak. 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 No nie jest dobrze. Czy zdołam zebrać? Czasu jest coraz mniej. A jak się spieszę, to nie widzę tych okazji. O! Okej. O! Jest, widzę okazję. Fajnie. To tu wczytałem. Tak. Egipcjanie wychodzą z założenia, że warto zachowywać informacje z dziedzin religii i polityki. Z tego względu zatrudnia się skrybów, którzy spisują wiedzę teologiczną i historyczną na zwojach papirusu i ścianach grobowców. Go. Ostatni etap w Egipcie, no będzie ciężko pewnie. To tylko tą bombkę bym musiał stąd zabrać, a reszta... Aha, tu jeszcze jest coś, dobra. To trzeba rozbroić, pomyślmy. A, no nie ma dobrej sytuacji do rozbrojenia. No nic, zbierajmy. Tak. To tu.
Aha. To niech tak zejdzie. Ciężka misja będzie. Pewnie coś tutaj już zużyję. Okej. Okej. Teraz tak, żeby tu moneta mogła spaść. No tak nie do końca jest jak miało być. Ale jest chociaż to. Tak. O, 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 o. No. Chociaż jedno. O, teraz te dwie rzeczy muszą zejść na dół. Pięknie. No i ten jest gotowy do opuszczenia. To trzeba teraz rozbić. I tu bym chciał coś zdziałać. Ale nie da rady na tą chwilę. Okej. Tak. Tu jest fajnie, bo zszedłem z tej linii niebezpiecznej. Tak. Teraz myślmy. O! Tak. Tak. Dobrze jest. Teraz to, żeby jedno pole niżej. Ale tak się nie da. Nie ma wyjścia, muszę coś robić. Tak, i obserwujmy, co się tutaj zmieni. Aha. Tak. O. Tak, no. Dobra, teraz to, żeby mogło wyjść. To, żeby tak opadło. Odrobinę. No jest problem, ale to jest fajne, dobra. Tu jest czwórka. No i dobra, niech trochę poszaleje. Może coś tu się zmieni. No, zmiany są dosyć, bym powiedział, średnie. Żeby nie powiedzieć, że małe. Tragicznie małe. Ale nie, no trochę się popchnąłem do przodu. Tak, tak.
O, piąteczka. Tak, dobra, ja tą bombkę zostawię, ona nie jest aż tak bardzo mi potrzebna. Są ważniejsze sprawy. O, tak. Czwórka by tu była, no. Żeby tu się dało coś opuścić. Nic, robimy tą czwórkę. Aha. Oj, nie, nie to, nie to. Tak. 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 Dobra, niech trochę posprząta. Tu, tu. No, dobrze trafiło. Tu jeszcze za dobrze nie jest. Aha! To jest akurat mocne. To też. I tu wypuszczam, dobra. Troszkę się poprawiło. Dobra, teraz jeszcze ten bok bym chciał załatwić. Okej. Tak. Tak. O! Tak. Tak. No. Dobra, jakby się naładuje, to to się już powinno opuścić to i uwolnić się. Dobra, teraz bym chciał tutaj, żeby to chociaż jedno pole, żeby chociaż zeszło. Tak. O. No. Tak. Jest. No, może coś z tego wyjdzie. Tu się udało. No, średnio. Tak. Tak. No i czekamy teraz, żeby się znowu zebrało słoneczko w sobie i zechciało mi pomóc. No, pięknie, pięknie. No, jeszcze, jeszcze. Ja się nigdzie nie śpieszę. Dobra. Tak. Tak. O, o, o. Tu. Jest. I. Niech się. Niech się uda. No, udało się.
A, czytałem. Tak, zebrałem cały artefakt w Egipcie. Słońce. Moc słońca od Ra, solarnego boga Egiptu. Tak. Dziękuję wszystkim, którzy towarzyszyli mi podczas mojej egipskiej podróży i tych poprzednich. I zapraszam do kolejnych. Tym razem udamy się do Kartaginy. Trzymajcie się.